Cześć, witajcie na kanale Remotestuje. Nazywam się Rafał. Ostatni dzień na projekcie Dom 135 lat. Tu Wam pokażę, jak wygląda temat. Temat wygląda tak. Pierwszy pokój, taki najmniejszy. Deski stropowe wymienione, deski wyczyszczone, całe, wszystkie te już zdążyły zżółknąć, ale wszystko było szlifowane. Bardzo pracochłonna robota to szlifowanie. Bardzo dużo nam zeszło godzin z tym. Ponad 200 roboczo godzin na wyszlifowanie całego domu. Tu są te płyteczki na podłodze. Takie żeśmy tutaj rzeźby robili z desek. Też trochę godzin nam tu zeszło z tym. Komin jest opłytkowany. Podłoga, całe wejście jest wypłytkowane. Czekajcie, bo się... Całe wejście jest tu opłytkowane. Popatrzcie, rzeźby są wykonane w płytkach. Tak samo. Oczywiście wszystko przez nas jest umyte, wyczyszczone. Wszystkie płytki. Tu zostało jeszcze dołożyć kilka płytek. Glazurnik już to dołoży i wjeżdżamy tym piecem. Nogi w piecu zostały skrócone, tam bodajże 7 cm. Zaworki pozakładane, elektryk przyjdzie, pozakłada puszki. Wszystko jest ładnie wyszlifowane. Wszystko jest odpylone, odkurzone, wykręcone wszystko. Jak pamiętacie, tu były takie białe przewody, wylewek dużo tu było porobionych. Schody na strych, na strych pójdziemy za chwilę. Schody są wyszlifowane przez inwestora. Tutaj taka ścianka powstała, tam były te stare drzwi zamknięte, ocieplone. Tu kończy się robić, kończy tutaj właśnie płyteczki. Na kominku nowy kominek, rzeźby w deskach, pyk. Wszystko jest wyszlifowane bez sufitu, z racji tego, że tak inwestorzy chcieli zostawić, więc sufit został zostawiony. Wszystko jest tu wyszlifowane, elektryk zrobi nowy prąd. Kominek wygląda tak. I za chwilę będzie wypłytkowany. No i łazieneczka. Łazieneczka wygląda w ten sposób, że tu mamy kabinę prysznicową, zamontowany odpływ liniowy z deszczownicą. Parapet nowy z płytki zrobiony. Patrzcie, jak to wszystko wygląda.
Tak to tu wszystko wygląda. Tutaj jest zostawiony próg z kamienia, luksfery, ściana z luksferów, biała toaleta, silikony porobione. Kolejna deska, którą tutaj wyrzeźbiliśmy. Wszystko jest wyczyszczone, pomurowane, pozatykane, powykręcane. Tutaj sufit nie był czyszczony. Wygląda to tak. Bateria, szafki. Tutaj jest ogrzewanie podłogowe elektryczne, które będzie tu sterownik. I tak się tu prezentuje. Kominek z tej strony, znaczy komin, raczej nie kominek, komin. Tutaj jest tak samo zrobiona rzeźba. I nowa instalacja elektryczna wykonana przez elektryka. Tu wszystko jest poczyszczone. Wejdźmy jeszcze na strych, bo na strychu też się zmieniło. Te drzwi się otwierały tak, że się kładły na tą starą podłogę. Tutaj już widać nową podłogę. Nowa podłoga wykonana z desek, z izolacją. Tutaj jest 30 cm wełny, tak samo na tej podłodze. Podłoga jest deskowana.